Dzień dobry, niedziela 6 października, dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela 29 września. Około godziny 17 w Piotrkowie Trybunalskim doszło do pożaru na terenie składowiska odpadów komunalnych w Piotrkowie Trybunalskim, mieszczącym się przy ulicy Żelaznej. Z żywiołem walczyło kilkadziesiąt zastępów Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Dym widoczny był z kilkudziesięciu kilometrów w okolicznych miejscowościach. Pożar objął obszar około 6000 m2. Policjanci zamknęli dla ruchu ulicę Żelazną, aby nikt niepożądany nie zbliżał się do miejsca tragedii. Strażacy przez kilka dni dogaszali pożar. Poniedziałek 30 września. Piotrków Trybunalski. O godzinie 13 na terenie sortowni odpadów komunalnych HAK odbyła się konferencja prasowa z udziałem prezydenta miasta Juliusza Wiernickiego, wiceprezydenta Piotra Kulbata oraz sekretarza miasta Włodzimierza Laska. Dotyczyła ona niedzielnego pożaru. Urzędnicy zapewnili, że sytuacja była monitorowana na bieżąco. Około godziny 14 na skrzyżowaniu Alei Sikorskiego i ulicy Kostromskiej doszło do niebezpiecznego zdarzenia. Zderzył się motorower i auto osobowe. Na tył osobówki najechał kierujący jednośladem, który został przewieziony do szpitala. Wtorek, 1 października. Na Akademii Piotrkowskiej zainaugurowano nowy rok akademicki. Podczas uroczystości miała miejsce immatrykulacja, czyli symboliczne wprowadzenie nowych studentów do grona akademickiego. Inauguracja roku akademickiego to wyjątkowy moment dla całej społeczności uczelni, a w szczególności dla studentów, którzy po raz pierwszy przekroczyli próg piotrkowskiej uczelni. Środa, 2 października. W Mediatece 800-lecia w Piotrkowie Trybunalskim odbyła się gala jubileuszowa z okazji 60-lecia Towarzystwa Przyjaciół Piotrkowa Trybunalskiego. W trakcie uroczystości wręczono brązowe medale Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Otrzymali je dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej Renata Wojtczak, Witold Stawski oraz Towarzystwo Przyjaciół Piotrkowa Trybunalskiego. Wręczono także 49. Złotą Wieżę Trybunalską, którą otrzymał dyrektor Archiwum Państwowego w Piotrkowie Trybunalskim Tomasz Matuszak. Na koniec wystąpił chór miejski Piotrkowa Trybunalskiego. Czwartek, 3 października. W Piotrkowskiej Mediatece 800-lecia prezydent Piotrkowa Trybunalskiego Juliusz Wiernicki spotkał się z organizacjami, grupami oraz osobami działającymi na rzecz lokalnych społeczności. Jak podkreślił prezydent, spotkanie było inspirujące. To spotkanie zorganizowano pod hasłem Partnerstwo dla rozwoju, trzeci sektor i samorząd. Piątek, 4 października. Na ulicy Przemysłowej w Piotrkowie Trybunalskim przed godziną 9 doszło do zderzenia czterech samochodów, trzech osobówek i jednego dostawczaka. W jego wyniku jedna osoba została ranna. Do groźnego zdarzenia doszło w godzinach wieczornych na przejściu dla pieszych w Alejach Kopernika przy skrzyżowaniu z ulicą Pruchnika. Potrącony został kierujący hulajnogą elektryczną, który trafił do szpitala.
Sobota 5 października. Oficjalnie zakończył się sezon motocyklowo-samochodowy. Pomimo niesprzyjających warunków atmosferycznych impreza doszła do skutku. Zorganizowano ją na parkingu za miejskim amfiteatrem na ulicy Narutowicza. Organizatorem był Automobilklub Piotrkowski. Odbyła się parada ulicami miasta, było miasteczko policyjne oraz stoisko Piotrkowskiego Oddziału Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Łodzi. Były również konkursy dla uczestników wydarzenia. Odbyła się też zbiórka na rzecz Patryka Wysmyka. Imprezę zakończył koncert w miejskim amfiteatrze zespołu Letni, znanego z przeróbek znanych utworów. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam Państwa już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.